Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział czwarty. Czas próby. Następnie Duch poprowadził Jezusa na wyżynne pustkowie, aby został poddany próbie przez diabła. Jezus pościł tam czterdzieści dni i czterdzieści nocy i był już głodny. Wtedy zbliżył się do niego kusiciel i powiedział: Skoro jesteś synem Boga, nakaż tym kamieniom, aby zamieniły się w chleb. Jezus odpowiedział: Jest napisane, człowiekowi do życia potrzebny jest nie tylko chleb, ma on się też posilać każdym słowem pochodzącym z ust Boga. Wtedy diabeł zabrał go ze sobą do świętego miasta i postawił na szczycie świątyni. Skoro jesteś synem Boga, skocz stąd w dół, namawiał. Przecież napisano, on swym aniołom poleci cię strzec i będą cię nosić na rękach, byś czasem swoje stopy nie uraził o kamień. Jezus mu odpowiedział: Napisano jednak także, nie będziesz wystawiał na próbę Pana swego Boga. Potem znów diabeł zabrał Jezusa na bardzo wysoką górę. Pokazał mu stamtąd wszystkie królestwa świata w całej ich okazałości i zaproponował: Dam ci to wszystko, jeśli tylko upadniesz przede mną i złożysz mi pokłon. Wówczas Jezus skierował do niego słowa: Odejdź, szatanie, gdyż jest napisane, Panu swojemu Bogu będziesz oddawał pokłon i służył jedynie Jemu. Wtedy diabeł zostawił go, a zbliżyli się aniołowie i służyli mu. Ogłoszenie bliskości Królestwa. Gdy Jezus usłyszał, że Jan trafił do więzienia, przeniósł się do Galilei. Po opuszczeniu zaś Nazaretu zamieszkał w Kafarnaum, nad morzem w granicach Zebulona i Naftalego. W ten sposób wypełniły się słowa proroka Izajasza. Ziemia Zebulona i ziemia Naftalego, droga morska za Jordanie, Galilea pogan lud tkwiący w ciemności, zobaczył wielkie światło, które wzeszło mieszkańcom mrocznej krainy śmierci. Odtąd Jezus zaczął głosić: Opamiętajcie się, gdyż Królestwo Niebieskie jest blisko. Powołanie pierwszych uczniów. Przechadzając się wzdłuż jeziora Galilejskiego, Jezus zobaczył dwóch braci. Byli to Szymon, zwany Piotrem, i Andrzej, jego brat. Zarzucili oni sieci, gdyż byli rybakami. Chodźcie za mną, zawołał do nich Jezus, uczynię was rybakami ludzi. Na te słowa bez wahania zostawili sieci i poszli za nim. Nieco dalej Jezus dostrzegł innych dwóch braci, Jakuba, syna Zebedeusza, i jego brata Jana. Ci wraz ze swoim ojcem naprawiali w łodzi sieci. Ich również powołał. Oni także pozostawili łódź oraz swojego ojca i natychmiast poszli za nim.
Głos dobrej nowiny w Galilei. Wówczas Jezus zaczął chodzić po całej Galilei, nauczał w tamtejszych synagogach, głosił dobrą nowinę o królestwie i uzdrawiał wszelkie choroby oraz wszelkie ludzkie niedomagania. Wieść o nim rozeszła się po całej Syrii. Sprowadzano zatem do niego wszystkich, którzy się źle czuli, cierpieli na różnego rodzaju choroby, których trapiły bóle, byli dręczeni przez demony, epilepsję i paraliż, a on ich uzdrawiał. Tak to podążały za nim wielkie tłumy ludzi z Galilei i Dekapolis, z Jerozolimy, Judei i z Zajordania. Amen.
Właśnie usłyszałeś piękne słowa ze Starego Testamentu i Nowego Testamentu. Jeśli nie ma Biblii na twojej półce w domu twoim, przyjdź, zgłoś się na Landstraßer, Hauptstraße sto osiemdziesiąt trzy do sto osiemdziesiąt pięć, trzeciej dzielnicy Wiednia. Otrzymasz egzemplarz gratis. To Słowo Boże, które jest zawarte w środku Biblii, da ci życie wieczne, również gratis. I zobaczysz, że w życiu twoim może się wiele zmienić. Zaproś Biblię do swojego życia i Jezusa Chrystusa. Zapraszam serdecznie.